20:22. Idealna pogoda na poszukiwania. Wróciłem z pracy po 8 godzinkach, zacząłem ocieplać ściankę, pokryłem siatką elewacyjną i postanowiłem skoczyć na szybki wypad na pobliskie kąpielisko na zakończenie dnia. I standardowo plaża w Serocku, cisza, spokój, jakaś godzinka do zachodu słońca, albo nie, już zaszło. Widać księżyc, tafla wody idealna, no i idę się bawić. I pierwszy sygnał, bardzo ładny ciężarek ołowiany. No, zaczęło się wędkarsko, drugi sygnał i taki bardzo ładny woblerek z kawałkiem blaszki. Spin mat 6 gram. No i wpada bardzo ładna bozia na takim sznureczku. Aluminiowa, ale super. Tym razem materiał jest stanowczo za mało na jeden odcinek, także będzie łączony z innym wypadem, a teraz zapraszam na podsumowanie. I podsumowanie tak się prezentuje. Trochę śmieci. Hello piątka. G, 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 bo 5,20, moi drodzy. 5,20 w drobniakach. Taki spinacz. Ten woblerek przepiękny, przepiękny. Ciężarek ołowiany. No i tutaj bozia. Amelinowa, ale jest. Kolejne pierwsze kąpielisko. Dopiero teraz mogę nagrać Wam wstęp jakikolwiek, bo po pracy bardzo się spieszyłem, żeby tutaj dojechać i zacząć szukać. Także co? Odcinek łączony. Jedziemy z tematem. Dopiero wszedłem, pierwszy sygnał i 10 groszy, także fajny początek. Sygnał naprawdę był bardzo mocny, no ale niestety nie jest to zawieszka, jest to jakieś dziadostwo typu jakieś, nie wiem, od bluzy czy od czegoś, od suwaka. Zobaczcie, co się tam świeci. Czyżby? <laughs> Piękny, naprawdę przepiękny. Mój. Patrzcie na to. Marzenia się spełniają. Jest. Ale cudo. Wreszcie. Jest kolejna monetka, 50 groszy. Przeszedłem od tych rowerków jakieś 20 metrów, tak idąc tak, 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 takim zygzakiem. Także monet jak na lekarstwo.
Dawno nie było okularków, także jestem zadowolony. Jakie to są? Polar Zone. Bardzo fajne. Super. Polar Zone. No. <laughs> Jest git. I słuchajcie, znowu coś super. Bardzo ładny pierścionek. Niestety, niestety jest z dziadostwa. Z dziadostwa, ale no naprawdę przepiękny. No kochani, poszukałem, bardzo fajne znaleziska, mi się niesamowicie podobało, były takie emocje przy tych dwóch pozłacanych przedmiotach, że to głowa mała. I słuchajcie, wracam do domu, bo jestem cholernie zmęczony po pracy, po poszukiwaniach. Ale super, super, super. Widzimy się na podsumowaniu. Czas na podsumowanie. Zacznijmy może od okularków. Polar Zone. Bardzo ładne. Naprawdę tutaj widać w szczególności z tej strony ten kolor takiego drewna, imitacja drewna naprawdę super. No, w nienagannym stanie. Chyba koło stówki kosztują takie nowe, także jestem zadowolony. Trochę kapsli. Pełen przekrój Somersby, Łomża, Captain Jack, Perła Chmielowa, Żubr, jakieś nie wiadomo co. I Leszek oczywiście. Zawleczek sporo. Jakieś foliki, tego typu pierdoły. Monet 5, 7, 9, 10, 1, 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 17, prawie 18 zł, także nie najgorzej z monetami. No i tutaj zacznijmy od fajniejszych fantów. Od fajniejszych, czyli pierścionek taki z ładnym kamykiem, z jakiegoś amelinium, z tego typu dziadostwa, ale ładny, wysoki sygnał dawał, także była radość. No i tutaj słuchajcie, ten sygnet, no to prawie o zawał serca mnie przyprawił. Nie mogłem się tam drzeć, bo ludzi było mnóstwo, to musiałem po cichutku. Tutaj fajnie jakby była moneta, nie? Taki sygnet ze złotą monetą, coś ala jak znalazł Odyn. Myślę, że to by była fajna sprawa. No i tutaj ten krzyżyk z łańcuszkiem. O, no to jest po prostu rewelacja. Imitacja złota oczywiście. Jest to Xiuping. Xiuping. Nie wiem, czy tu będzie widać. Xiuping. Ten producent z Chin po prostu produkuje imitację, pozłaca biżuterię po prostu warstwą grubą złota. No i nie sposób na pierwszy rzut oka rozróżnić. Także fajny, fajny wypad, jestem mega zadowolony.
I teraz chwila prawdy. Ile można zrobić wykrywaczem w jeden dzień? Słuchajcie, znalazłem tak naprawdę ten sygnet i łańcuszek z krzyżykiem. Jest to imitacja złota, ale mogło się zdarzyć, że byłyby to przedmioty ze złota, prawda? Bo taki zestaw z dziadostwa też się zdarza cholernie rzadko. Naprawdę możecie mi wierzyć, poszukiwacze na pewno to potwierdzą, że dwie takie po prostu imitacje to jest no, piekielna rzadkość. Na jednym kąpielisku oczywiście, na jednym wypadzie. Także zobaczmy na wadze, ile to waży i przejdźmy, jakby to było ze złota. Tak sobie troszeczkę pohipotetyzujemy. <laughs> No to jedziemy. 0,0 na wadze. Sygnecik 9,3 grama, a z łańcuszkiem 26,5 grama. 26,5 grama razy 120 zł, teraz jest złoto próby 585. To słuchajcie, dniówka byłaby ponad 3000 zł. No naprawdę mało brakowało, a miałbym pensję w jeden dzień. Dobra, koniec gadania. Standardowo siła z wami. Widzimy się w kolejnych odcinkach z poszukiwań, z van life'u, może z budowy basenów. Niebawem będę wrzucał inne odcinki z domku. Wszystko się dowiecie w swoim czasie. Trzymajcie się, cześć!